Ha! Jak ślicznie.
Tfu! Miałaś po prostu usunąć uschnięte gałęzie. Czy ty koniecznie musisz wszystko upiększać?
Ktoś chyba musi. Przez ciebie, Applejack, nasz rynek to jeden wielki bałagan.
Burza zrobi tu jeszcze większy bałagan, jeśli nie usuniemy suchych gałęzi, które mogą spaść i zrobić komuś krzywdę.
Nie rozumiem, dlaczego Pegazy deklarowały na dzisiaj to oberwanie chmury. Przecież dzień zapowiadał się tak ładnie.
A pomyślałaś o roślinach? Pegazy zapomniały zadbać o deszcz w zeszłym tygodniu, więc teraz rośliny potrzebują porządnej ulewy.
O nie! Tak długo układałam dziś loki w grzywie.
Szkoda, że nie zdążyłaś wywiązać się z zadania.
O, coraz więcej tych kropli. O, pomocy!
Jest! Schowaj się tam pod stołem, a ja postaram się tu wszystko dokończyć.
O, nie, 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 nie!
Co, znowu źle?
Nie wejdę, bo sobie ubłocę kopyta.
Ugh, czy tobie wiecznie musi coś nie pasować? Naprawdę tak trudno cię zadowolić?
Akurat zabłocenie moich kopyt chyba niczemu dobremu nie służy.
W twoich oczach, zdaje się, nic niczemu nie służy.
<laughs> Powiedziałaś coś zupełnie bez sensu.
Wcale, że tak. Wcale, że tak.
Właśnie tak. Właśnie tak.
Wcale, że tak.
Właśnie tak.
Wcale, że nie i kropka. Ha!
Właśnie tak i dwie kropki. Ha! Proponuję rozejść się, zanim któraś z nas powie coś, czego będzie żałowała.
Jasne, ale to ty powiesz pierwsza coś, czego będziesz żałowała.
Wprost przeciwnie, jestem pewna, że to będziesz ty. Pierwsza powiesz coś, czego będziesz żałowała.
Ale ja nie zamierzam nic mówić.
Ja też nie.
To zmykaj, nie zatrzymuję cię.
Ty pierwsza. Aaa! Może lepiej trzymajmy się razem i znajdźmy schronienie.
Tak będzie lepiej. I to szybko.
Mój mały kucyk, mój mały kucyk.
Mój mały kucyk, z nim co dnia przyjaźni czuję smak. Mój mały kucyk, kiedy ujrzę go, to pędzę jak wiatr. Czułe serce, magii czar, naszej przyjaźni wielki dar. Mamy razem przygód moc, w krainie marzeń, razem dzień i noc. Mój kucyku, blask magii niech otuli dziś nas.
My Little Pony. Przyjaźń to magia. Dziewczyński wieczór.
<laughs> Przyjemnie tu i sucho. Prawie.
O! Nie wejdę tam!
Applejack! Rarity! Applejack! Rarity! Twilight?
Twilight?
Chodźcie, dziewczyny, szybko! Zaraz, chwila! Zdaje się, że w czasie burzy nie należy chować się w drzewie.
Spokojnie, chroni nas tu czarodziejski piorunochron. Wejdź proszę!
Jesteśmy ci naprawdę wdzięczne, że nas zaprosiłaś.
Wielkie dzięki, jesteś bardzo gościnna.
A pokaż, że jesteś dobrze wychowana i umyj kopyta, zanim wejdziesz.
Ech, nie odpowiadam za siebie, jeśli będę musiała spędzić cały wieczór z tą marudną i drobiazgową Rarity.
Ale burza, nie? Tym razem Pegazy pokazały, co potrafią zrobić z pogodą. Obyście nie miały kłopotów z dotarciem do domu.
Rzeczywiście z tym może być kłopot.
Oczywiście możecie też zostać tu. Spike załatwia jakieś królewskie sprawy w Canterlocie, więc dziś cały dom mam dla siebie. <gasps> Musicie koniecznie zostać u mnie na noc. Zrobimy sobie dziewczyński wieczór. Zawsze o tym marzyłam.
O, jejku, niestety wydaje mi się, że na wieczór jestem już z kimś umówiona. Jakoś całkowicie wypadło mi to z głowy. <laughs> O, gdzie ja mam głowę? Przykro mi, nie mogę zostać tu do rana. Z Applejack. Dziewczyńskie wieczory, wszystko, co zawsze chciałyście o nich wiedzieć, ale bałyście się zapytać.
Mam to już od dość dawna. Naprawdę doskonały przewodnik. Rzuć chociaż okiem na spis treści. Tak chciałam zrobić z niego użytek. Nareszcie nadszedł ten dzień. Ale będzie super fajnie!
Tak, <laughs> fajnie. <laughs>
A co wy wyprawiacie?
Zaraz, chwila, nie rozumiem. Kazałaś mi zmyć błoto z kopyt, a wy w tym czasie umazałyście sobie nim twarze.
Głuptasie, to się nazywa maseczka błotna. Oczyszcza i odmładza cerę.
Za chwilę zaczynamy metamorfozy! <laughs> To obowiązkowy punkt programu, tak tu jest napisane.
Dziewczyńskie wieczory, wszystko co... Oj, wiesz, <laughs> zrobiło się późno. Muszę lecieć do domu, już jestem spóźniona na coś tam. To pa! A! Zostanę jeszcze na chwilkę.
Hurra! Dziewczyński wieczór!
Ble, ble. A to niby w czym ma pomóc?
Jej, okład z ogórka likwiduje opuchliznę i zaczerwienienia.
Opuchliznę śmiznę. Wolę go zjeść.
<laughs> Ale super, prawda? Zrobimy wszystko tak, jak tu piszą. Dziewczyński wieczór u mnie ma być niezapomniany.
Słyszałaś to, Applejack? Nie chciałabyś chyba zepsuć pierwszego w historii dziewczyńskiego wieczoru u Twilight, prawda?
Oczywiście, że nie. I ty pewnie też byś nie chciała.
A więc w tym jednym się zgadzamy.
Przybijmy piątkę.
Fu, no wiesz, jesteś nie tylko niehigieniczna, ale i źle wychowana.
A ty jesteś nie tylko wielką marudą, ale i grasz mi na nerwach.
Ale tak się składa, że ja potrafię się dogadać z każdym, nawet trudnym w kontakcie kucykiem.
Serio? A ja jestem łatwo dogadywalna z każdym napotkanym kucykiem.
Nie ma takiego słowa.
Jeju, co to będzie za super wieczór! Yeah!
Jej.
Jej.
No i? Jak dotąd ci się podoba, prawda, Applejack?
Tak, jestem zachwycona.
Mnie też się bardzo podoba. <laughs> Metamorfozy zaliczone. Teraz kolejna historyjki o duchach. Kto chce zacząć?
Ja!
Opowiem wam mrożącą krew w żyłach historię o okropnym duchu, który doprowadzał wszystkie kucyki do szału swoją nadgorliwą pedanterią. Uuu, ale sądzę, że ty akurat go znasz.
Pierwsze słyszę i mam znacznie lepszą historyjkę. Jest naprawdę przerażająca. O bałaganiarskim i samolubnym duchu, który denerwował wszystkie kucyki w promieniu 100 kilometrów. Uuu.
To nieprawdziwa historia, zmyśliłaś ją.
Jak to z historiami o duchach? Wszystkie są zmyślone.
Teraz moja kolej. Opowiem wam historię pod tytułem Legenda bezgłowego konia. Zdarzyło się to pewnej ciemnej, burzowej nocy, takiej jak dzisiejsza. Trzy kucyki brały udział w wieczorze dziewczyńskim, takim jak ten nasz.
I gdy ostatni kucyk myślał, że jest już bezpieczny, okazało się, że tuż za nim stoi dosłownie kilka centymetrów.
Bezgłowy koń!
Historie o duchach zaliczone. Gotowe na ciąg dalszy?
Potem układamy piankę na czekoladzie, koniecznie równo na środku i przykrywamy to ostrożnie drugim zbożowym krakersem. No i gotowe! Tada!
A następnie pochłaniasz.
Ach, mogłabyś chociaż nas przeprosić.
Właśnie miałam zamiar, ale musiałaś się wtrącić. Pardon.
Ciasteczka zaliczone. Kolejne na naszej liście super zabaw, prawda lub zadanie.
To ja każę Applejack, żeby raz dla odmiany zrobiła coś porządnie i delikatnie.
Poważnie? A ja każę Rarity przestać zrzędzić i roztrząsać każdą sprawę w drobiazgowych szczegółach. Dla odmiany.
To ja teraz powiem prawdę. Są wśród nas kucyki, które mogłyby choć czasem zwracać uwagę na szczegóły.
Też powiem prawdę. Są wśród nas kucyki, które mogłyby przestać marudzić. Wtedy reszta będzie miała święty spokój.
Nie na tym chyba polega ta zabawa. Należy odpowiedzieć szczerze na zadane pytanie albo wypełnić otrzymane zadanie.
Zadanie dla ciebie. Masz wyjść teraz na dwór i zmoczyć na deszczu tę misternie ułożoną grzywę.
O!
Niestety musisz. Takie zasady.
Ha! Dobrze. Słuchaj, zadanie dla ciebie. Masz się przebrać w falbaniastą, świecącą, koronkową suknię.
Zadowolona?
Bardzo.
Czy ja też mogłabym grać?
Zadanie dla ciebie. Weźmiesz udział w najbliższych zawodach rodeo.
A ty masz nie brać udziału w najbliższych zawodach rodeo.
A ty masz nie czesać grzywy 100 razy przed pójściem spać.
A ty masz uczesać ją choć raz.
Prawdę lub zadanie uznajmy za zaliczoną. Zobaczmy, co tam jeszcze fajnego dla nas przygotowano. Co to może znaczyć? Bitwa na poduszki?
O, proszę was, ja na pewno nie zamierzam brać udziału w tej prymitywnej grze. O! O! Skoro tego chcecie! Ha!
A, już rozumiem. Bitwa na poduchy. Ha! O!
O, dziewczyny, może powinnyśmy troszkę zwolnić?
Zwolnię zaraz po niej!
To ona zaczęła!
A może poprzestańmy na tym i chodźmy spać?
Trzymaj te zabłocone kopyta po swojej stronie łóżka.
Nie mam zabłoconych kopyt.
Miałaś i na pewno niedokładnie je umyłaś.
Są czyste, widzisz?
O!
I kto teraz jest samolubem? Uff.
Muszę jeszcze raz pościelić, bo wszystko się pogniotło. Wstawaj!
Ej!
Pognieciesz. Ja ci pokażę.
Nie, chyba śnisz, że to zrobię. Geronimo!
Ej!
Ech.
Zrobiłaś to specjalnie.
Cia?
Wstawaj, muszę znów poprawić.
Nie słyszę, zasnęłam. Nie ruszę się stąd.
Ruszysz, jeśli chcesz się przykryć.
Oddaj to!
Nie oddam!
Oddasz!
Nie!
Tak!
Nie!
Tak!
Nie!
Tak!
Dosyć tego! Tu jest napisane, że na dziewczyńskim wieczorze najważniejsza jest dobra zabawa, a przez was nie mogę tego odfajkować!
Naprawdę bardzo się starałam z nią dogadać.
Założę się, że to ja starałam się bardziej.
A właśnie, że ja.
A właśnie, że ja!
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 Super! Jesteście zadowolone? Wielkie dzięki. Zepsułyście mi cały dziewczyński wieczór. Metamorfozy, ciasteczka, prawdę lub zadanie, bitwę na poduszki. Czy coś tu w ogóle mogłoby pójść jeszcze gorzej? Żałuję, że spytałam.
Widzisz? Dlatego mi zależało, żeby usunąć wszystkie suche gałęzie. Tylko mnie nie słuchałaś.
Ale ja...
Muszę je złapać, szkoda czasu.
Nie, czekaj! Stój!
No co ma czekać? Muszę je złapać. Uff. I to, dziewczyny, nazywam fachowym zagraniem. Uff.
Chciałam ci powiedzieć, że może spaść na dom!
To szkoda, że nie powiedziałaś.
Ach, bardzo przepraszam, Twilight.
Nic... Znaczy, nie powiem, że nie szkodzi. U mnie w sypialni zaległo wielkie drzewo. W książce o dziewczyńskich wieczorach nie ma nic na ten temat, a przynajmniej nic takiego nie znalazłam.
A ty co tam robisz, u licha?
Próbuję sprzątnąć bałagan, który ktoś narobił. Chwila, kto to był? A no tak, oczywiście ty!
Musimy coś zrobić!
Gotowanie z przyjaciółkami? Nic tu nie ma o gałęziach!
Rarity, błagam cię! Przestań sprzątać i pomóż mi ruszyć to drzewo! Powiedziałam, zostaw to i mi pomóż! Słuchaj, przepraszam, dobrze?
Możesz powtórzyć?
Powiedziałam, że przepraszam! Powinnam była cię posłuchać, gdy chciałaś mnie powstrzymać. Twoja drobiazgowość mogła uchronić nas przed tą katastrofą. Ale teraz zostaw już te mało istotne szczegóły. Przestań sprzątać i pomóż mi pozbyć się tego wielkiego kłopotu, który tu wylądował. Proszę!
Nie chcę się ubrudzić.
Nie wytrzymam. Co? To znaczy, tak, przy ciężkiej pracy można się ubrudzić. Ale nie mamy wyjścia. Sama nie dam rady usunąć tego ciężaru. Potrzebuję pomocy.
O, dobrze, zróbmy to.
Wiecie? Znalazłam rozdział o imprezach plenerowych. To by się chyba zgadzało. Możemy to zaliczyć.
O, jak ja wyglądam. Lepiej? Dzięki.
O, ładne. Skąd się tu wzięły? O nich też nic tu nie piszą.
<laughs> Czy jest większe niż stodoła?
<laughs> Nie.
A może mniejsze od siodła?
<laughs> Nie, zostały wam już tylko 3 pytania.
Jak mamy zgadnąć, o czym myślisz? To może być wszystko.
A powiedziałabyś, że ciepło?
Ciepło? Za ciepło wam tu? Skręcić ogrzewanie?
Pytała, czy jesteśmy blisko zgadnięcia.
A, nie. I to trzeba zaliczyć jako pytanie, więc zostały wam tylko 2.
Czy to sześcionogi kucyk z fioletową nakrapianą grzywą i srebrnymi gwiazdkami w oczach?
Który fruwa po całym świecie i szuka kryjówki dla magicznych jaj?
Tak jest!
Naprawdę?
Naprawdę?
Nie. <laughs> Chodziło o to. Ale tak miło patrzyło się, jak ładnie się dogadujecie, że chciałam, żebyście razem wygrały. Super. Od początku mogłyśmy się tak fajnie bawić.
Gdyby tylko pewna osoba nie była taka grymaśna.
A może wcale by nie była, gdyby pewna osoba nie była taka niechlujna?
Przepraszam, że byłam taka okropna.
O nie, to ja byłam nie do wytrzymania.
Fajnie, że to mówisz, że to ja przepraszam.
Ale ja przepraszam znacznie bardziej.
Wcale nie.
Wcale tak.
Wcale nie.
Wcale tak.
Wcale nie.
Wcale tak. <laughs>
Uważam swój pierwszy dziewczyński wieczór za udany.
Yeah!
Dobra zabawa zaliczona.
Teraz dwa kroki w lewo. Nie w to lewo.
Które w końcu? Teraz ty nabałaganiłaś, nie ja. <laughs>
Przepraszam.
Kochana księżniczko Celestio, trudno sobie wyobrazić, że dwa tak różne kucyki mogłyby dojść do porozumienia. Ale ja dziś nauczyłam się, że przymykając oko na te różnice, można jednak się przyjaźnić. Uwaga! Kto ma ochotę na drugi dziewczyński wieczór jutro? No to może za tydzień. Albo może za 2 tygodnie. Dobrze, za miesiąc? <laughs>
Wersja polska na zlecenie Mini Mini Masterfilm. Reżyseria Agata Gawrońska-Bauman. Dialogi polskie Karolina Anna Kowalska. Dźwięk i montaż Jacek Osławski. Kierownictwo produkcji Katarzyna Fijałkowska. Tekst piosenki Andrzej Brzeski. Kierownictwo muzyczne Piotr Gogor. Wystąpili Magdalena Krylik, Julia Kołakowska-Bytner, Monika Kwiatkowska, Agnieszka Mrozińska, Monika Pikuła, Małgorzata Szymańska i inni.